sto sześćdziesiąt siedem? Ja je po ponad trzysta sprzedawałem. Sprawdźmy, co uda się znaleźć w Costco, żeby na tym zarobić. Oj, tutaj się będę musiał zatrzymać. dziewięćdziesiąt funtów za takie drzewko oliwne, świetna sprawa. Na wejściu okazało się, że skończył mi się membership, tu są ceny, najtańszy kosztuje dwadzieścia pięć plus V A T. Oj, powiem wam, że takiej ceny za Johnnie Walkera Blue nie widziałem jeszcze. sto dwadzieścia funtów, taniej na pewno nigdzie nie znajdziecie. Sporo innego asortymentu, tutaj jakieś whisky, koniaki, Belvedere, Grey Goose wódka też jest tańsza niż w sklepie, jakieś trzydzieści pięć kosztuje normalnie, ale dobra, skupmy się na tym, na czym można zarobić. Tutaj fajne sety Lego, ale jak są na środku wystawione, to raczej są nowe, czyli nie wydaje mi się, że na tym zarobię. Cena zakupu czterdzieści dwa, a pięćdziesiąt cztery, nie ma miejsca na profit. Tutaj Skechersy po dwadzieścia pięć funtów. Ten Dyson wydaje mi się, że też jest tańszy niż w sklepie i to sporo, około trzysta pięćdziesiąt czterysta kojarzę, że go widziałem. P S pięć Pro za sześćset osiemdziesiąt funtów, Nintendo Neon, a teraz wyszła dwójka, to dlatego cenę zbijają, ale to i tak nie ma, nie, aż się tak nie opłaca. Te maszynki Brauna sprzedawałem w okresie no, bożonarodzeniowym i na nich było naprawdę dobry zysk, ale teraz sprawdźmy. Cena zakupu dwieście, cena sprzedaży dwieście siedemdziesiąt. No, tu nie ma miejsca na zysk. A tu dla was taka ciekawostka, jak jest końcówka dziewięćdziesiąt siedem na cenie, to znaczy, że towar jest przeceniony. No tutaj i tak niewystarczająco, żeby na tym zarobić. sto sześćdziesiąt siedem? Ja je po ponad trzysta sprzedawałem. Sprawdźmy statystyki. Cena sprzedaży trzysta czterdzieści dziewięć, cena zakupu sto sześćdziesiąt siedem, co daje ponad sto funtów zysku na sztuce. Ale po sprawdzeniu modelu, po numerze, niestety okazało się, że to jest ten listing. Cena dwieście funtów, czyli nie ma miejsca na profit. No trudno, na otarcie łez wziąłem sobie mega pakę kabanosów. Dzięki za oglądanie, pozdro.